Kochani, przed nami kolejny finał, dziewczynki starsze. Wałcz będzie grał razem z kontra Gorzów Wielkopolski. Zanosi się nam wspaniały, kochani, mecz. Tutaj siatkarska reprezentacja siatkonogi Polski, kochani, dała świetny pokaz. Zapraszam na kanał, kto nie oglądał.
Zabieramy siatkę drużyny, już są gotowe.
Gratulacje, gratulujemy chłopaki serdecznie.
Dziękujemy jeszcze raz reprezentacji Polski, dziękujemy piłkarzom dziewcząt.
Jeszcze raz z całego serca powodzenia. Trzymajcie się, gratulacje. Dobry mecz zagraliście, super. Gratulacje panowie, gratulacje. Powodzenia. To byli, kochani, zwycięzcy naszej grupy chłopców młodszych. Jeszcze raz gratulujemy serdecznie z Małopolski po 2-0 zaciętym meczu, kochani, pokonali zachodniopomorskie.
Ja myślę, że brawa dla ludzi, którzy ciężko pracują też, brawa dla ekipy technicznej. To naszemu brawa przyczynią, a teraz wszyscy klaszczą.
Natomiast my w tym momencie witamy dziewczynki starsze, które wychodzą na swój mecz.
9 głośniej, kochani, 9 głośniej!
Będzie, kochani, grał Wałcz kontra Gorzów.
Pamiętajcie, że na ostatni mecz finałowy wszyscy wracamy, bo oczywiście dzisiaj koncert Margaret.
Dwie utytułowane drużyny. Te dziewczynki młodsze 2 lata temu próbowały swoich sił w finale jako dziewczynki młodsze.
A teraz muzyka Sestimia, czas powitać finalistów.
Przegrały wtedy ten finał.
Szanowni Państwo, przed nami mecz finałowy w kategorii dziewcząt starszych.
Będą chciały się zrewanżować. Przed nimi duże doświadczenie, ale nie będzie łatwo, bo przeciwko nim dziewczynki, kochani, z Bydgoszczy.
Bardzo proszę wszystkich o powstanie. Powitajmy, powitajmy wspaniałe zawodniczki, powitajmy finalistki, oto i one.
Uwaga!
Zapraszamy! Zapraszamy drużyny.
Powodzenia!
Gdzie są brawa?
Powodzenia, piątki, powodzenia!
Gdzie są brawa?
Powodzenia!
Tak jest.
Powodzenia! Powodzenia, wychodzą dziewczynki, powodzenia! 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 Trzymajcie się, powodzenia! Niech wygra lepszy, powodzonko! Mamy, kochani, w tym momencie pod kamery TVP wyjście dziewczynek starszych. Przypominam, w zeszłym roku wygrywała, zdaje się, z Warszawy drużyna tutaj. Po pięknym futbolu, kochani. Te dziewczynki pokazują tak niesamowitą klasę, kochani, jak się gra w piłę. Uwielbiam kobiecą piłkę nożną, dziewczęcą piłkę nożną, a kiedy robią to, kochani, właśnie młode zawodniczki, to jest to naprawdę no niesamowite.
Już słychać doping, są dwie fantastyczne drużyny. A to spotkanie finałowe poprowadzą sędziowie pan Łukasz Trawiński i pan Mateusz Trawiński.
Także, kochani, za moment prezentacja dziewczynek. Przypominam, imprezą kręci DJ Ucho.
A teraz czas na prezentację drużyn.
Pod komentarz Dariusza Szpakowskiego, Wojciecha Kowalskiego i Dariusza.
Oto i one, już za chwilę.
Ale, kochani, mamy doping wielki dziewczynek tutaj, super. Także i Dariusz Gęsior, kochani, to wszystko komentatorzy dzisiejszego meczu. Ja w trakcie meczu staram się swojego komentarza wam nie użyczać, dlatego że robi to pełen profesjonalista. Ja cieszę się strasznie, że mam możliwość być częścią tego, kochani, widowiska.
Zaczynamy od drużyny UKS FC Orzeł 2010 Wałcz.
My do domu mamy, kochani, kilkaset kilometrów, także przed nami kilka godzin jazdy, ale już przedstawiamy zawodniczki.
Z numerem drugim Eliza Krzanowska. Z numerem 10 Anita Łukaszewicz.
Zobaczcie.
Z numerem 9 Agnieszka Glinka. Z numerem 8 Natalia Wizjan.
Ja mówiłem Bydgoszcz, kochani, przepraszam. Oczywiście chodzi o Gorzów Wielkopolski.
Z numerem 5 Martyna Odomczyk.
Gorzów, który serdecznie pozdrawiamy. Z Gorzowa Alana mieliśmy w tym roku w naszych odwiedzinach.
Z numerem 6 Marta Filipowicz.
Pozdrawiamy cały Gorzów, kochani.
Z numerem 1 Karolina Piotrowska.
Trzymajcie się cieplutko.
Z numerem 7 Zuzanna Zewel. Z numerem 4 Sandra Zimoch. Z numerem 3 Julia Szeptuch. Trenerem są Anna Łukaszewicz i Adam Łukaszewicz. A teraz po drugiej stronie w białych koszulkach, czarnych spodenkach zagrają Muks, Stilon, Jedynka, Gorzów Wielkopolski. Ależ tutaj kibiców najechało z Gorzowa.
Stilon Gorzów, kochani, Stilon Gorzów, 6 razy z rzędu, kochani, na tej imprezie.
Z numerem 8 Natalia Leśniewska.
Absolutnie, kochani,
Z numerem 9 Maja Szydełko.
absolutnie faworyt imprezy.
Z numerem 7 Agnieszka Gawska.
3 razy wygrywał ten turniej z dziewczynkami młodszymi i starszymi.
Z numerem 10 Amelia Karnacz.
Także no, łatwego zadania dziewczynki z Wałcza nie będą miały.
Z numerem 4 Julia Karnacz.
Będzie fajne, pasjonujące widowisko.
Z numerem 6 Agata Jowik.
Przypominam.
Z numerem 1 Adrianna Przeworska. Z numerem 2 Katarzyna Skarżyńska. Z numerem 3 Sandra Szczerbin. I z numerem 5 na koszulce Weronika Smuszkiewicz. Trenerzy drużyny Gorzowa to Janusz Kałuziński i Zbigniew Wróbel. Jeszcze raz brawa dla dziewcząt starszych. Wielkie brawa. A teraz dziewczyny, powitajmy się.
Kochani, no przywitanie dziewczyn, ja tylko przypominam, mamy tam, kochani, bardzo liczną grupę kibiców z Gorzowa. Muszę wam powiedzieć, że dziewczynki z Wałcza 2 lata temu jako dziewczynki młodsze były w finale, przegrały wtedy, kochani.
Już za chwilę wielkie emocje, a ja zajmę się naszymi najmłodszymi. Ja już ich zabieram, już ich zabieram. Tak jest, moi przyjaciele. Proszę bardzo, wszyscy za mną.
Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj.
Rączka i piąteczka i lecimy.
Całego meczu dla was nie będę transmitował, ale obszerne relacje, kochani.
Chodź, chodźcie wszyscy. Chodźcie, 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 chodźcie.
Także bądźcie z nami na kanale.
Tak jest, tak, kto pierwszy, kto pierwszy?
Będziemy dla was, kochani, fragmenty z tego widowiska dla was transmitować.
Ależ oni są szybcy. Kto pierwszy? Dziękuję bardzo.
Nie wytrzyma nam bateria, kochani, dlatego jesteśmy w tym momencie, kochani, na fragmentach tego wspaniałego święta dziecięcej piłki nożnej pod patronatem premiera RP, kochani, o jego puchar gramy, patronat Ministerstwa Sportu, Szkolnego Związku Sportowego przy pomocy PZU Orlen i oprawie partnerskiej, kochani, medialnej TVP Sport 1, Przegląd Sportowy Onet, Bravo Sport.
303. Szkoła podstawowa, my już znikamy z boiska. Za chwilę początek pierwszego spotkania finałowego w kategorii starszych, a więc dziewczęta. Dziewczęta już przygotowane, utytułowane. I Wałcz, i Gorzów. Stilon ma tutaj swoją grupę kibiców bardzo głośno, na pewno będzie na trybunach. Przypominamy, że po ostatnim meczu finałowym niespodzianka, wszyscy o niej wiecie, Margaret zakuła specjalnie dla was.
Cieszymy się, że częścią tego całego wydarzenia możemy być jako FC Szabełki, przeżywać to razem z wami, kochani, nagrywać to dla was, to wielka przyjemność.
Za chwilę pierwszy gwizdek.
Kochani, nasza drużyna Kusego nie pozostaje na występie Margaret z racji tego, że mamy naprawdę bardzo daleko do domu, chłopcy są zmęczeni, jesteśmy tutaj już dosyć długo, część z nich gra normalnie w niedzielę swoje mecze ligowe, w poniedziałek będziemy rozgrywać już Tymbark, także wszyscy już pojechali.
Obok mnie Wojciech Kowalewski. No, pierwszy raz będę miał przyjemność komentować spotkanie z Wojtkiem Kowalewskim, więc mnie Dariusz Mięsio, zapraszamy serdecznie.
My jako FC Szabełki jesteśmy tu prywatnym środkiem lokomocji, dlatego będziemy jeszcze do końca tej imprezy razem z mamcią, z Gutkiem, z Kudełkiem i z Nadusią.
No, panowie, mecz kobiet, mecz kobiet. Czekamy na pierwszy gwizdek oczywiście, ruszamy.
Nie ma ich chwilę tutaj z nami, gdzieś regenerują swoje siły, natomiast
Sędziowie przygotowani. Kto wygra mecz? Kto?
ruszyły.
Kto?
Powodzenia, niech wygra, kochani, lepszy.
Popatrzmy. Popatrzmy na pierwszą akcję.
Zobaczcie, mamy tutaj kibiców z Wałcza, tam mamy kibiców z Wałcza, kochani. No niesamowicie to wygląda na razie. Gorzów, kochani, kibice w ciszy przyglądają się.
Darku, wiem, że byłeś na kilku finałach wojewódzkich. Jak oceniasz dziewczyny, które grają w piłkę, bo przecież całkiem niedawno jeszcze tych dziewczyn było mało, ale teraz już i reprezentacja Polski coraz lepiej i tutaj młode zawodniczki.
Darek Gęsior, kochani, razem z DJ-em Ucho właśnie w tym momencie przy komentarzu. Wielokrotny reprezentant Polski, kochani, strzelec ponad 70 bramek, a i było dwukrotny mistrz świata, dwukrotny mistrz Polski jako Ruch Chorzów i Widzew
I szybko oddaję głos Wojtkowi, teraz interwencja bramkarki.
Świetna interwencja przed chwilą przy Wałczu Elizy Chrzanowską w bramce zespołu Orzeł 2010 Wałcz.
Łódź, kochani, z Barcelony, z naszej olimpijskiej reprezentacji od trenera Wójcika, kochani. No, postać, która do dnia dzisiejszego bardzo aktywnie w sporcie przy Ruchu Chorzów działa.
I kolejna udana interwencja.
Straszny młyn, jak mówi Dariusz Gęsior, straszny młyn, ale dziewczyny, no jeszcze zapomniano o takim wielkim, wielkim młynie, można powiedzieć, grały tutaj.
Pozdrawiamy serdecznie, panie Darku. Także no, pozdrawiamy jeszcze raz serdecznie, ale nie dokuczamy.
Tak, przyjemny młyn, bo ja w tym młynie również siedzę, zakręciłem się trochę, przepraszam.
Zobaczcie fragmenty meczu finałowego. Dziewczynki starsze kontra dziewczynki starsze z roczniku 2002.
To była bramkarka Natalia Leśniewska, oczywiście zespół z Gorzów Wielkopolski.
Gra, przypominam, zachodniopomorskie kontra Gorzów Wielkopolski.
Popatrzmy, czekamy na pierwszą składną akcję którejś z drużyn.
Ościenne województwa, kochani.
Dziewczyny świetnie prezentowały się w tych meczach grupowych, później po rzutach karnych Wałcz awansował tutaj do wielkiego finału. Cóż to, kochani, był za półfinał, teraz niebezpiecznie, ale bramkarka świetnie, cały czas. No, bramkarka chyba powinna patrzeć cały czas na piłkę.
Niesamowite, kochani, emocje, niesamowite wrażenia tutaj u rodziców.
Taki hałas tutaj za plecami, kochani, kibice z Gorzowa, gdzie są kibice z Wałcza?
O, niemożliwe to może być, kochani. Kochani, dociera najbardziej rozpoznawalny głos w piłkarskiej Polsce, kochani, Dariusz Szpakowski.
Fantastyczny moment, a ja już oddaję tutaj mikrofon osobie, która robi to najlepiej, Dariusz Szpakowski.
Oczywiście jesteśmy wielkimi pasjonatami Dariusza Borka, Włodka Szaranowicza i wszystkich, kochani, wspaniałych, kochani, komentatorów piłkarskich od starych, zamierzchłych czasów, od Ciszewskiego po naprawdę obecnie wszystkich
Mecz finał dziewcząt starszych w czerwonych koszulkach drużyna z Wałcza, a na biało grają dziewczyny z Gorzowa. Dalej.
Czekamy na pierwszą bramkę w trzecim finale.
komentatorów serdecznie pozdrawiamy. Natomiast no, Dariusz Szpakowski, kochani, człowiek legenda, pozdrawiamy serdecznie.
Skąpo z tymi bramkami był w tym drugim, znakomicie w tym pierwszym. No i zobaczymy, jak idzie w tym trzecim.
Właśnie przechwycił mikrofon, także słuchajcie, w świetnej oprawie komentarzu. Mecz finałowy 0-0. Wałcz próbuje, kochani, wygrać pierwszy swój finał, natomiast kolejny swój finał Gorzów próbuje, kochani, wygrać. Także dwie drużyny ze sporym doświadczeniem. Żadna nie jest tutaj po raz pierwszy na tych zawodach.
No, jest okazja dla białych, zobaczmy.
Uwaga! Uwaga!
Jest szansa!
1-0 dla Gorzowa, ale kochani, ładnie ciałem się zastawiła, kochani, pięknie. Jak przystało, kochani, na... No, brawo! Jak przystało na numer 7. No, killer, killer. Kobietka killer. Pozdrawiamy serdecznie. Piękną, piękną, kochani, akcję zrobiła.
Fantastyczna akcja, prawa strona boiska, była bramka i teraz okazja, ale sędzia pokazuje, gramy dalej, gramy dalej.
Bardzo ładnie ciałem się zastawiła, ale zobaczcie, ma możliwość podwyższenia wyniku, ale sędzia nie przerywa tej akcji.
Agnieszka Gapska zdobywczynią pierwszej bramki W tym trzecim finale.
Brawo, 1-0, kochani, dla Gorzowa. Strzela Agnieszka.
Duże brawa. No, zaczęły znakomicie, zaczęły jak spełnienie marzenia ten swój finał. No ale to jeszcze dużo, dużo czasu do końca tego spotkania. Zacznie bramkarka drużyny Zielony Gorzów Wielkopolski.
Trenerze, jak się podoba? Okej jest? Pozdrawiamy serdecznie. Kochani, trener zapatrzony, trener żeńskiej reprezentacji drużynek dziewczynek młodszych.
Widać, że to wszystko przetrenowane. Tym razem jednak nie było dokładnego podania.
Także kochany, no on ze swoimi dziewczynkami młodszymi doszedł do trzeciego miejsca w tej edycji, także trenerze, być może to za rok, dwa ty będziesz tutaj na finale ze swoimi dziewczynkami, które dzisiaj są dziewczynkami młodszymi, jako dziewczynki starsze będziecie po raz drugi próbować dostać się tutaj na Torwar, czego wam z całego serducha życzę.
Chcą iść za ciosem. I to oczywiście nie boks, a piłka nożna. Rzut wolny.
Przypominam, że moja Nadusia, córcia, rocznik 2008, też gra w piłkę nożną, kochani. Troszkę trudniej jej to idzie, dlatego że nie mamy innych dziewczynek w okolicy, kochani, a Nadusia jest taką stuprocentową kobitką.
Zaczynają czerwone, czyli zawodniczki z Wałcza.
Byłoby jej dużo raźniej, ale na razie udało nam się załatwić jej raz treningi w tygodniu z drużyną Zagłębia Lubin.
Dośrodkowanie w pole karne, ale znakomita interwencja bramkarki drużyny Zielona Gorzów Wielkopolski Adrianny Przeworskiej.
Co prawda to są starsze jej koleżanki, kochani, ale świetnie tam Nadusia się czuje i dobrze bawi. Uwaga, patrzcie, jak Agnieszka i pięknie głową zagrywa.
Próbują czerwone, ale jak widać świetnie ustawiona taktyka drużyny Zielony Gorzów Wielkopolski.
No muszę wam powiedzieć, że bardzo podoba
Można powiedzieć, że wszędzie.
mi się sposób, w jaki koleżanka gra w piłę. Pozdrawiamy.
O, wznowienie z autu.
Po raz kolejny, kochani, próba przebicia piły głową i to bardzo dobra.
Strzelczyni gola Agnieszka Gapska. I mamy rzut rożny dla białych.
Zobaczcie, mamy rzut rożny.
Okazja do tego, żeby podwyższyć w tym spotkaniu rezultat.
Słuchajcie, Agnieszka, piękne, długie włosy. No,
Nic nie krycie czerwony przynosi efekt w postaci kontrataku. Ruszyła tutaj osamotniona z
uwaga, tutaj mamy wielki doping, kochani, dla Wałcza. Dziewczynki pomagają, kochani. Uwaga. 1-0. 1-0. Kochani, przerwę w tym momencie tą transmisję.
Będziemy mieli okazję dla czerwonych rzutu wolnego.
Wrócę do Was na drugą połowę. Albo jeszcze chwileczkę poczekajmy.
No i zobaczymy, czy zdecydują się zawodniczki z Wałcza na bezpośredni strzał.
No mecz jest fascynujący, dlatego chciałbym przerwać. Patrzę na baterię, czy damy radę wszystko zarejestrować.
Na razie wystawienie słoniowo do muru.
Karta pamięci pomieści to wszystko, bo przygotowaliśmy specjalnie na niej miejsce. Także wiecie co, popasjonujmy się jeszcze chwilkę w wydaniu dziewczęcym piłką nożną i wszystkie dziewczynki przy okazji pragnę pozdrowić, nasze przyjaciółki.
Ładnie rozegrane, ciekawie, rozumiem No i dobre odebranie piłki przez Maję
Zobacz, jak świetnie grają dziewuchy.
Zielony Gorzów Wałcza. Przypominam, po bramce Agnieszki Gapskiej prowadzą 1-0.
No, ale jak się skończy, może mecz, dobrze? Przyjdę, dobra? Bo ja rejestruję jedną i drugą, dobra? A gdzie mama i pudełek?
No ale to jeszcze nie jest zaliczka dająca pewność zwycięstwa w tym spotkaniu.
Słuchajcie, tak jak mówię, Gutek, Guciu, poszukaj mamy i pudełka. Gutek, kochani, został z nami, cała drużyna już Kusego pojechała do domu, mamy ponad 7 godzin jazdy, kochani, tak lekko myślę. Natomiast jutro, tak jak mówię, część z naszych chłopców ma swoje rozgrywki, rozgrywa mecze, są potrzebni, kochani, na boiskach.
Okazja dla dziewczyn z Wałcza, które gonią tutaj wynik.
Natomiast uwaga, patrzcie, patrzcie, aj, plasowany strzał po ziemi, no, mogło zaskoczyć koleżanka z numerem 8.
Przegrywają tylko różnicą tej bramki. Okazja na to, żeby wyrównać. Niewiele brakowało. Będzie rzut rożny. Świetna interwencja bramkarki drużyny Zielony Adrianny Przeworskiej.
1-0.
Już ta czerwona
Piękny wynik, kochani. Patrzcie, jakie czytanie gry.
ale znowu
Dziewczyna wiedziała, że piłka wróci. Brawo, gratulacje. To jest niesamowite, kochani. Piła spada, a ona dokładnie wie, że
rzut z autu.
Zrobiło się gorąco, to może troszkę powachlujemy, kochani.
ona wraca z powrotem do boiska. Brawo, gratulujemy.
Podnieśmy wszystkie białe i czerwone ręce w górę.
To są cechy, na które zwracamy mocno uwagę, kochani, bo robi to na mnie ogromne wrażenie.
Wszyscy do góry, kochani, tak jest. Do góry białe i czerwone ręce i wachlujemy.
Oglądacie kanał?
Prosimy o troszkę tutaj klimatyzacji, ale wszystkie ręce w górę.
Skąd jesteś? Dawaj piąteczkę. Jak się bawili? Pograli trochę?
Z pasją zawodniczki z Wałcza i
Słuchajcie, mamy bramę! 1-1, kochani! 1-1 z Wałcza, no! Niesamowicie, Wałcz wyrównuje. Robi nam się naprawdę, kochani, finał. Jak tam się cieszą, jak się cieszą, jak się cieszą. Mamy tutaj fan klub kibiców z Wałcza. Tam się cieszą kibice z Wałcza, kochani.
wyrównanie spotkanie, wiatr się od początku.
No, kochani, no kibice z Wałcza chciałyby dziewczynki to wygrać 2 lata temu.
Słusznie kibice drużyny z Splonu skandują, nic się nie stało. I czerwone, czyli zawodniczki z Wałcza od rzutu z autu.
One, przypominam, doszły do finału, ale tam brakło szczęścia, kochani, i przegrały swój finał tu na Torwarze jako dziewczynki młodsze.
No to spotkanie nabierza tutaj rumińcu, robi się coraz ciekawsze. Dwie bramki w dwie minuty na pewno się odbędą kolejne.
Minęły 2 lata, patrzcie, miały czas, żeby popracować, no i nie chcą oddać darmo tutaj skóry.
Od rzutu z autu Natalia Bibiana.
Świetnie to wygląda, wracają do gry. No, gramy.
Umiejętna obrona. Tak świetnie tutaj przebierała się z piłką. Wciąż o nią walczy Agnieszka Gapska.
Kochani, ten piękny finał przy oprawie, tak jak mówię, Darka Szpakowskiego, pana Dariusza Szpakowskiego, kochani, no niesamowita postać z wielką charyzmą, z wielką wiedzą, kochani, piłkarską, także człowiek, który przepracował tysiące, setki tysięcy godzin, kochani, dla nas wszystkich. Także patrzcie,
Okazja niewykorzystana, toż to na pewno nie tak myślały, żeby ten cały fragment gry rozegrać zawodniczki z Plonu Gorzów. No i pewnie udanie.
zobaczcie, fajny charakter, dziewiątka do końca za piłą.
Tutaj też taki smutny przynajmniej
Tak, tak powinien, kochani, każdy napastnik na boisku funkcjonować.
Chwilą jednak nie stworzył okazji do bramki Wałcza.
Zobaczcie, zobaczcie, była też próba znowu przerzucenia.
Tutaj taka na desancie ustawiona Agnieszka Glinka. Taka z miejsca i bramkarce, żeby do niej zagrała. Proszę, jakie przyjęcie, jakie wyszkolenie techniczne Agnieszki Glinki, która jest faulowana przez Julię Karniasz.
Oj, mamy to, kochani, z faulem, ale po piątce, także piękna sytuacja.
I znowu okazja dla czerwonych.
No, zaraz zobaczymy, jak Agnieszka na to odpowie.
Zieloni walczą dosyć stylowo.
Agnieszka numer 7. Na razie mamy 1-1.
Rzut wolny. Patrzcie. Ach, kochani, bardzo ładna technika, fajnie to wyglądało, gratulacje.
To mogło być zaskakujące, gdyby troszeczkę niżej spadała ta piłka, choć jak widzieliśmy, świetnie interweniowała Adrianna Przeworska.
No, zobaczcie, kochani, przy pełnej hali Torwaru, przy pełnej hali na Torwarze w Warszawie.
Ona już będzie pierwsza.
Oj, mogło to drogo kosztować wyprowadzenie, patrzcie.
Kontakt piłkowy już przejęły zawodniczki z Wałcza. Kolejna udana interwencja i koniec pierwszej połowy.
Pierwsza połowa, 1-1, kochani.
1-1.
No, piękne widowisko, wracamy do Was po przerwie. Do zobaczenia.
1-1, wielkie emocje.